Czy tego chcecie, czy nie, pudełko od Funko Popów to jest ich integralna część. A jak ktoś mówi, że nie zbiera dla wartości, spektakularnie psuje te pudełka, to przeważnie robi to dla sensacji i komentarzy. Sorry bro, ale taka prawda. No ale Funko to nie są same pudełka, a też naklejki na tych pudełkach. Ja jestem Adamantium i w sumie to gadam o Funko, bo od 7 lat siedzę w tej niszy, także zostaw. Ogólnie dzięki tym naklejkom mogliśmy na przykład wiedzieć, z jakiego sklepu jest Funko. Czy jest to Chase, czyli ten bardziej limitowany wariant figurki. Czy może jest to konwentówka w ogóle z jakimś limitowanym counterem, na przykład jak to. Albo na przykład czy dany Funko Pop świeci w ciemności. No ale po tylu latach się to zmienia. Funko wprowadziło całkowicie nowy rodzaj boksów, który ma większość dotychczasowych naklejek już w formie nadruku na pudełku. I tak mamy na przykład Glow in the Dark na pudełku, Chase na pudełku i różne w ogóle warianty tych Chase'ów. Najgorsze jest jednak to, że dotychczas ekskluzywne popy, które właśnie posiadały specyficzne dla sklepów naklejki, zostaną ujednolicone. No i od teraz każdy ekskluzyw będzie miał taką naklejkę. Osobiście uważam, że to głupi pomysł, bo zabije unikatowość, plus już teraz powoduje, że dużo ludzi się myli przy zakupie i nie wie, gdzie szukać danej figurki. Cały ten proceder ma mieć niby związek z nowymi praktykami, które Funko ostatnio wprowadza. Głównie w celu przywrócenia hype'u na ich produkt, ale także oszczędzenia pieniędzy. Bo często w ogóle było tak, że Funko dosyłał te naklejki, jeżeli na przykład jakiś pop jej nie miał. No a że teraz wszystkie naklejki będą na pudełku, no to mają problem z głowy. Daj znać, co myślisz, czy według ciebie to jest dobry pomysł, czy nie.